Witam ponownie. Filmik zrobiony na potrzeby piły Scheppach Basa1. Dla użytkowników tej piły może się to przyda. Jak zmieniłem te badziewne dociski, które były oryginalnie zamontowane. Nie za bardzo mi się podobało ich działanie. Materiałem, który wykorzystałem do przeróbki, był powszechnie mi stosowany tekstolit, potwornie twardy materiał. I z tego też wykonałem obudowę do docisków. Łożyska zastosowane to 22 mm średnicy, 7 mm szerokości. No, zobaczymy, jak to będzie działać. Było trochę przeróbki, kombinowania, ale efekt mi się wydaje dość zadowalający. Zobaczymy, jak to będzie działać. Powinno być dobrze. Raz uruchomimy piłę, zobaczymy, jak to się kręci. No, jak widać, dość poprawnie to idzie. Potem zobaczymy, jak to w cięciu idzie. Dzięki, pozdrawiam. No to teraz wykonamy małą próbę cięcia. Zobaczymy, jak się to w cięciu sprawuje.
O, dość tak fajnie to poszło. Myślę, że jestem zadowolony. Pozdrawiam.